Te koreańskie rzeczy powinny być w każdym kraju. Po pierwsze, Korea ma łatwy sposób na poradzenie sobie z zatkaną toaletą bez wysiłku i narzędzi. Wystarczy przykleić specjalną folię do deski klozetowej i spuścić wodę. Kiedy woda się podnosi, tworzy się bąbelek, który należy nacisnąć kilka razy, a zator sam się usunie. Po drugie, banany w Korei są sprzedawane w opakowaniach o różnym stopniu dojrzałości, od żółtego do zielonego. Podczas gdy ty kończysz dojrzałe, inne mają czas na dojrzewanie i nic się nie psuje. Trzecią rzeczą są przydatne funkcje w windach. Jeśli naciśniesz niewłaściwy przycisk, możesz go po prostu anulować, naciskając go ponownie. A same przyciski w niektórych windach są automatycznie dezynfekowane przez obracanie po każdym użyciu, co pomaga zwalczać zarazki. Następny. Stacje metra często mają specjalne szyny wzdłuż schodów. Ułatwiają one wtoczenie roweru na górę bez konieczności podnoszenia go na rękach. Wreszcie, Korea ma parasole uliczne, które nie tylko chronią przed słońcem, ale także wyświetlają poziomy promieniowania UV i zanieczyszczenia powietrza w czasie rzeczywistym. Dzięki temu ludzie mogą być świadomi warunków panujących wokół nich podczas spaceru.